Aj, dobra. Yy, to teraz jeszcze zobaczymy jakieś aplikacje, bo się przerwało nagranie jakimś cudem. Clown z Koszalina. Prawdziwy telefon. Hmm. Może to? Hmm. Hmm. Czekajcie. No sprawdźmy co to, co to jest. O, to jest coś innego. Dobra, zobaczymy może ty. Nie chcę do jakiegoś strasznego numeru. No do tego. Nie, to nie jest straszne. A to? No zobaczymy no tego. No, czy dzwoni? Dobra. Halo? To jest fake też. Ja nie mogę. Mm. Dobra, ale zostawię już tę aplikację tu. Jak coś, to już w tym odcinku już na tyle. Pamiętajcie o subie, dzwoneczku i komentarzu, ale zależy, czy komentarze będą. Cześć.